Sea breeze, but ice freeze, I will be wherever you go. From palm trees to sea breeze, where ice freeze, I will be wherever you go.
Cześć, siemandero drapieżniki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku prosto z mojej hodowli. Tym razem jest to odcinek niespodzianka, odcinek niezapowiedziany i dzisiaj, jak już się pewnie domyślacie, otwieramy sobie takie trzy paki. Pierwsza z paczek pochodzi od Szymona z kanału Szymon i jego hodowla. Jest to pierwszy mój zakup od mojego imiennika, także zobaczymy. Nie wiem, czego mogę się tutaj spodziewać, oprócz, oprócz tego, że kryje się tu jeden dorosły samiec. Druga paczka, dużo większa, powinna kryć naprawdę dużo nowych zwierzaków i uwaga, nie są to ptaszniki, ale też mam nadzieję, że wszystko gra z moim nowym zakupem. I ostatnia paczka. Jak ktoś z Was otrzymał już ode mnie jakąś pakę z ptasznikami czy z czymkolwiek innym, to już kojarzy tą izolację i ten sposób owijania pudeł. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj jest naprawdę ząg, bo pierwszy raz w historii tego kanału Szymon, ten od pająków, otwiera paczkę od Szymona, tego od pająków. Dlatego, że wyszedł niezły ząg, paczka miała pójść do automatu do Warszawy. Niestety, w punkcie podczas nadawania paczki do kodu właśnie automatu wkradła się literówka, wkradł się mały chochlik, przez co ta paczka pojechała aż do Świdnika i to jest okropne, bo była tutaj bardzo fajna samiczka, warta około stówki. Także mam nadzieję, że żyje. Paczka wróciła do mnie po niecałym tygodniu i to ją otwieramy jako pierwszą. I to jak najszybciej. Kurde, swoją drogą, pierwszy raz będę mieć okazję stestować swoje pakowanie. O kurde, no tego jeszcze nie grali. Ja pierdykam, sam w to nie wierzę, ziomy, nie? Pierwszy raz w życiu będę rozbrajać swoją własną pakę. Miejmy nadzieję, że to pakowanie było na tyle grube, że pająk przeżył tą drogę, bo nie dość, że jest zimno, to no co prawda w tej paczce jest hitpack, ale ona była tyle dni w trasie, że naprawdę spodziewam się tutaj, że będzie to trup. No trudno, sam jestem sobie winien. W takim razie zobaczmy. Zobaczmy, jak to wyszło.
Już teraz to wszystko mi jedno tak naprawdę. Rozcinamy to na chama. Mam tylko nadzieję, że ten pająk jakimś cudem przeżył. Naprawdę mam nadzieję, że przeżył, bo szkoda by było naprawdę ładnej samiczki. Dobra, pierwsza warstwa, druga warstwa. Widzicie, tutaj nawet kurczę pousztywniałem to wszystko z stropianem. Tu mamy pakę, prawdziwy pancerniak. O, lizaki też do mnie wróciły. No trudno. Lizaki wróciły. Hitpack lodowaty. Dobra, zobaczmy, jak wygląda to w środku. Muszę wam powiedzieć, że to jest naprawdę dziwne uczucie, kiedy musisz sam rozbrajać swoją własną paczkę. Ale patrzcie, ja pierdykam. No, Szymuś, faktycznie przyłożyłeś się. Przyłożyłeś się, wuja. Tu był, kurde, dobry majster, co to pakował. Dobra. Grube, nie? No ja robię to tak na chama niestety, bo zależy mi, żeby jak najszybciej przekonać się, czy moje pakowanie pozwoliło przeżyć tej samicy. To ciekawi mnie najbardziej, ale gdzieś tli się we mnie nadzieja, że ona żyje, więc no bądźmy, bądźmy w dobrej myśli, bądźmy optymistami. Zobaczcie. No, niełatwo było to wyjąć, a to nadal nie koniec, więc no naprawdę tutaj przykładałem się, jak widzicie, jest to naprawdę grube pakowanie. Można powiedzieć, że wysyłka na Sibir. Ale dobra, pyk, pyk, jedna warstwa izolacyjna, chociaż tyle, że amelinium mi się zwróci. Ech, dobra, amelinium też mi się zwróci, bo przyjechało z powrotem. Pyk. Dobra, jedziemy dalej. O, ja pierdykam. No teraz naprawdę, za, teraz przynajmniej wiem, jak czują się osoby, które dostawają ode mnie pakę i ją rozbrajają. Jest co robić, co pany? Dobra, lecim dalej. Następne amelinium. Dobra. Do woreczka, bo wiecie co jest. Amelinium jest drogie. To jest ameliniowe. Dobra. Tutaj mamy kolejną warstwę papiru i amelinium również. Naprawdę, kurde, przyłożyłem się tutaj przy tej paczce. No szkoda tylko, kurczę, że wdarła się ta literówka i przez to paczka pojechała w zupełnie inne miejsce kraju niż powinna.
No ale cóż, no, dogadałem się też z ziomeczkiem, który miał dostać tego pająka w zamian za zwierzaki, które też dziś zobaczycie, bo właśnie od niego dojechały. No a pojechała sobie ta paczuszka, proszę ja was, aż do Świdnika. I tym sposobem, no wiadomo, do odbiorcy nie dotarła, no bo nie było możliwości, żeby dotarła tak naprawdę właśnie przez tą literówkę. Szkoda, że, że nie sprawdziłem, kurczę, spieszyłem się wtedy jak cholera. No ale trudno. Dobra, otwieramy to dalej. No ale dogadałem się ogólnie z tym ziomeczkiem, że po prostu przeleję mu sianko, skoro tak wyszło. No i no wiecie, trzeba było jakoś tą sprawę polubownie załatwić. Dobra. Otwieramy dalej. Zobaczcie. Jeszcze jest. O, kurna, ale się przykładałem. Faktycznie. Powiem wam, że naprawdę dobre pakowanie, cholera. Swoją drogą gdzieś tam jeszcze we mnie w środku no tli się nadzieja, że jednak z tym pająkiem wszystko jest w porządku, no bo jak wiemy, niekiedy zagraniczne paczki też idą e, podobny czas, a mimo to pająki, które w nich jadą, dożywają, więc no nigdy nie wiadomo. Dobra, to już będzie chyba jedna z ostatnich warstw, jak się nie mylę. Ja pierdykam, ale nasadziłem tego aluminium. Dobra. Tyn, tyryn, następna warstwa. Każdy ziom zbiera złom. Powoli zbliżamy się do końca. No i zaraz jest. Dobra, dokopałem się. Mamy tutaj G B S a i tutaj nawet koledze napisałem ostrzeżenie. No dobra, w takim razie zostało jedynie zerwać blomby. Raz, dwa, trzy. I zobaczmy, szczerze, naprawdę obawiam się tego, co tutaj się dzieje. I... Ty! Nie gadaj! Ty, ten pająk żyje! Orzesz kurwa! Ale czad! Dobra, dobra, ziomy, jest zarąbiście. Całe szczęście samiczka Stromatopelmy calceatum, czyli ptasznika wiosłonogiego, do, wróciła do mnie cała, zdrowa, a co najważniejsze żywa. Mega się cieszę, szczerze mówiąc jestem z siebie bardzo dumny i mogę tylko sobie w tej chwili podziękować, że tak dobrze przyłożyłem się, jeżeli chodzi o grubość tego pakowania. I no naprawdę Naprawdę dobrze się stało. W takim razie, skoro tutaj samiczka Stromatopelma calceatum została już poza kadrem uwolniona do swojej starej tuby, nawet nie zdążyłem jeszcze jej wymyć, także widzicie, fajnie się złożyło, bo, bo pająk po prostu wrócił sobie do swojego starego domku. A teraz otwieramy sobie paczkę ze zwierzakami, które miały przyjść do mnie właśnie w zamian za tą samiczkę. Mamy tutaj pakę od Patryka Zamojskiego i w tej paczce, moi drodzy, nie kryją się ptaszniki, a mało tego, nie są to nawet pająki. Jest tutaj coś zupełnie innego, ale też są to zajebiste zwierzątka, już miałem z nimi do czynienia, wychowałem kilka dorosłych osobników. Prawdę mówiąc, ciężko dopatrzeć mi się, jak to dokładnie się otwiera, więc ja po prostu ładuję się tutaj z tapeciakiem. No i wiadomo, skoro nie ma drzwi, to trzeba je zrobić. Dobra, po prostu wcinam się w karton. Za chwilkę zrobimy sobie tutaj typowy włas, który powinienem bez problemu już dać radę otworzyć. No, robię to w ten sposób, dlatego że wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku naprawdę wystarczy mi już stresu. Więc chcę po prostu sprawdzić, jak wygląda sytuacja w środku. Dobra, mamy włas, zobaczmy. Oj, gdzieś, gdzieś jeszcze coś mi trzyma. Halo? Co mi tutaj trzyma? A, dobra, tu nie dociąłem. Gitara. Udało się otworzyć. No, też wygląda na bardzo fajne pakowanie. O, dobra, już widzę. Wszystko, wszystko jest, słuchajcie, póki co żywe. Z tego, co zobaczyłem, to wszystko żyje. Nie są duże, ale, ale, widzicie? Tutaj mamy dwa, cztery sztuki. I tutaj mamy kolejne cztery sztuki. Moi drodzy, mamy tutaj, dokładniej mówiąc, osiem sztuk modliszki liściogłowej, czyli modliszka duch. Oprócz tego hitpaczek jeszcze grzejący. Naprawdę fajnie, naprawdę Patryk, dzięki wielkie. No i sorry, że tak wyszło z tą samicą, no ale pewnych rzeczy nie byliśmy w stanie przewidzieć. W każdym razie modliszki dojechały całe i zdrowe. Za chwilkę zobaczę, jakie pojemniki mam tutaj na stanie wolne i czyste do użytku. W każdym razie modliszki dojechały całe i zdrowe. Szczerze mówiąc, pierwszy raz otrzymałem paczkę, właśnie w której przyjechały modliszki, więc no jest to również coś nowego dla mnie, ale całe szczęście wszystko gra. Paczka dojechała do mnie również naprawdę szybko, bo jeśli dobrze pamiętam, to została nadana jakieś dwadzieścia cztery godziny temu.
Coś takiego. Naprawdę super. Dobra, w takim razie te modliszki niech sobie tutaj zostaną. A my jeszcze otworzymy sobie paczkę od Szymona z kanału Szymon i jego hodowla, bo jeszcze została nam się paczuszka, w której powinien być jeden dorosły samiec. Póki co naprawdę zarąbisty wynik na dziewięć odpakowanych zwierzaków, które dojechały do tej pory na hodowlę i które otwarliśmy. Wszystkie dziewięć jest żywe. W takim razie została nam ostatnia paczka do otwarcia dziś i pochodzi ona od Szymona, tak jak wcześniej wspominałem. Może niektórzy z moich widzów też kojarzą jego kanał, serdecznie zapraszam, bo też ziomeczek bardzo fajne filmy nagrywa. E, dobra, czekajcie, już dzisiaj naprawdę na chama. Jak widzicie, tutaj ta paczka akurat szła pocztą polską, ale tutaj... O kurna, ty, nie ma hitpaka? O, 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 oj, to tutaj nie wiem czego się spodziewać. Dobra, dobra, spokojnie, zobaczmy. Pamiętajmy też, że u Stromatopelmy hitpack też kilka dni nie grzał, a mimo tego pająk żyje. Dobra. Nie oceniajmy książki po okładce, po prostu. Wpierw zajrzyjmy do środka, przeczytajmy kilka stron. Dobra. Warstwa izolacyjna, papierek, kolejny papierek. Zobaczmy. No, całkiem gruba warstwa. Naprawdę całkiem gruba warstewka. I tutaj... A nie, jest hitpaczek, kurde, i jest jeszcze ciepły, także Szymon, zwracam honor, bo myślałem, że po prostu umknęła ci kwestia hitpaka, mimo że mamy zimno już naprawdę na dworze i no nie jest dobrym pomysłem w tym, w tym okresie roku wysyłka bez ogrzewacza, naprawdę kiepski pomysł, raczej w ten sposób to skazujemy zwierzaka na śmierć. A zwłaszcza jeśli wysyłalibyśmy jakiegoś pająka czy inne zwierzę objęte właśnie ochroną CITES, no to już w ogóle byłaby lipka. Dobra, w każdym razie był też hitpack i zobaczmy jak to tu... Aha, tu jest otwarcie, ok. Tak trochę niestandardowo przyklejony ten H P, ale domyślam się dlaczego. Domyślam się, jak ten pająk był odławiany, w jaki sposób, więc tutaj już w tym miejscu przestaje mnie dziwić ten fakt. Dobra. I teraz, moi drodzy, zanim to otworzymy, koniecznie pojemnik asekuracyjny. Jest tutaj co prawda dorosły samiec, ale jest to mocno jadowity pająk, jest szybki, dość często przejawia agresję i jest dla zaawansowanych hodowców, także wpierw zadbajmy o bezpieczeństwo, a dopiero za chwilkę to otworzymy. Dobra, trzeba na siebie uważać. Do pomocy ogarnąłem sobie taki spory pojemniczek. Tutaj mamy zakrycie od niego. Dobra, i zobaczmy, W jakim stanie przyjechał samczor? Ha, tu jest jeszcze pojemnik. Łe! To jest gitara, ja myślałem, że on będzie tutaj luzem. No dobra. Nie no, dla mnie jeszcze lepiej tak naprawdę. W takim razie tutaj będzie już matchboxik z moim dorosłym kawalerem. A poprosiłem Szymona, żeby zostawił dla mnie tego ptasznika, dlatego że niedawno dostałem sporą samiczkę tego gatunku i jak widzicie już po napisie na opakowaniu mamy tutaj dorosłego samca Chilobrachys sp Vietnam Blue. No dobrze, to zobaczmy, czy wszystko z nim jest ok. Myślę, że jeszcze troszkę ułatwię sobie życie. Weźmiemy sobie taki braplaścik na wszelki wypadek. Pojemniczek asekuracyjny też będę tu mieć pod ręką, gdyby ten kawaler okazał się jakimś mega rozbieganym pająkiem, a są szybkie. Więc no, zawsze warto zachować ostrożność. I cześć panie kawaler. Czekajcie, może ja sobie wyjmę całość. Tak będzie chyba bezpieczniej dla mnie. I teraz, <clears throat> czekajcie, dwie pensetki. Nie wstydzimy się używać narzędzi do pomocy, jak na dobrego majstra przystało. I, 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 i. Ja bym chciał tylko to wyjąć. Ja bym chciał to tylko wyjąć. A tutaj jest mój dorosły kawaler. Naprawdę super. Tara, nowy kawajero dojechał cały i zdrowy, jest żywy, więc na razie ja sobie to po prostu zabezpieczę. O, widzicie, on już chce sam zasuwać. Zabezpieczę, także tutaj, mimo tego, że szło to pocztą, szło troszkę dłużej, to wszystko z pająkiem jest ok. Szymon, naprawdę serdeczne dzięki, bardzo pomogłeś. I również Szymona serdecznie Wam polecam, bo widzicie, z pająkiem wszystko jest ok. Teraz tylko po prostu zaczekać, aż się napełni i czas spróbować dopuścić go do samicy. Widzicie, z ptasznikiem wszystko jest ok, wszystko zgodnie z opisem, zamówienie się zgadza. Tak w sumie zostało tylko zaczekać, aż ten samiec się napełni i za jakiś czas będę próbował dopuścić właśnie ten gatunek ptasznika i go rozmnożyć. Miejmy nadzieję, że się uda, bo ostatnio właśnie skompletowałem sobie kilka parek różnych gatunków ptaszników. No i niedługo będziemy próbować. No co no, kto nie ryzykuje, to szampana nie pije, prawda? W takim razie zabieramy się za urządzanie nowych domków dla tych dziewięciu nowych zwierzaczków, które dzisiaj do mnie dojechały i po kolei będziemy je uwalniać. Dobra majstry, poza kadrem przygotowałem sobie już tutaj pojemnik z podłożem dla tego dorosłego samca Chilobrachys, który przyjechał od Szymona, więc teraz na szybkości go sobie uwolnimy. Pająk już doszedł w miarę do siebie po tej podróży.
I zaczyna się stawiać, więc no dobra. W takim razie ja pomogę sobie tu pensetą, tylko muszę uważać, bo jest to pająk, który potrafi pokazać szybkość i agresję zdecydowanie, więc tego chcę uniknąć. Oho. Dobra, miejmy nadzieję, że nic się tu teraz nie odpier... No wiecie. Bo on jest już naprawdę gotowy do ataku. A poza tym pająki, mimo tego, że mają słaby wzrok, to naprawdę świetnie odczuwają, wib- odbierają wibracje za pomocą włosków na odnóżach. Także... D- dobra, pasuje. Przez chwilkę, szczerze mówiąc, byłem scykany, ale gitara. W takim razie pająk uwolniony do nowego pojemnika. Żadnego wystroju tutaj nie dawałem, bo ten pojemnik i tak zostanie za dwa lub trzy dni tak przeryty, że nawet sobie nie wyobrażacie. W każdym razie, skoro tego samca mamy już uwolnionego, nie było tutaj żadnej awarii, całe szczęście, to została się ostatnia rzecz, którą muszę zrobić w dzisiejszym odcinku. Aranżujemy sobie nowe domki dla modliszek, które dopiero co przyjechały, Phyllocrania paradoxa, czyli modliszka liściogłowa. Naprawdę piękne stworzonka, miałem już z nimi styczność i skontaktowałem się tutaj z Patrykiem, od którego właśnie te modliszki przyjechały. No i chyba jednak z grupówek zrezygnuję tutaj, bo podobno, z tego co mówił mi Patryk, kurczę, no podobno te modliszki mają naprawdę zarąbiście zdrowe geny. Także no szkoda by było, gdyby się pozjadały, więc no wygląda na to, że ten odcinek do krótkich należeć nie będzie, bo przed nami aranżacja pojemników dla modliszek, bo tutaj już mamy praktycznie gotowe, tak naprawdę zostało nasypać do nich torfu. Mówię sześć, bo tutaj te dwa praktycznie mamy już gotowe. Wystarczy nasypać tam podłoża i wsadzić kawałek korka. Mamy gotowy pojemnik dla modliszki, dlatego że no nie są one jakoś super duże, widzicie je tutaj. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego wy widzicie te pojemniki, kiedy zostały już urządzone, a modliszki już rozdzielone. No dobra, teraz rozwieję wasze wątpliwości. Cztery dni później. Słuchajcie, ziomy, jest awaria, jest awaria, jak nie wiem, wyszło na to, że jestem dzban kompletny. Wyobraźcie sobie, że właśnie gadałem sobie z Szymonem z kanału Szymon i jego hodowla na temat, czy samczyk się podoba, czy wszystko gra i nagle padło pytanie, a jak się podoba drugi pająk? I miałem takie what the fuck, jaki drugi pająk? Całe szczęście, że nie powywalałem tutaj z hodowli tych kartonów ani styroboksów gdzieś, gdzie jest zimno. W każdym razie wygląda na to, że mamy unboxing jeszcze jednego pająka. Ja pierdykam, miejmy nadzieję, że on jest żywy, bo wtedy tak się, jak nie, to tak się wkurwię na siebie, że...
Tutaj mamy styroboksa, w którym siedział samiec, kurczę, i faktycznie, zobaczcie, no mamy tu kliszówę, nawet nie wiem, jak mogłem tego nie sprawdzić. Naprawdę w tej chwili wychodzi, że to ja jestem dzbanek i, i był to mój pierwszy zakup od Szymona het gold, czyli jeśli to jest zgodne z opisem, to będzie to incejka, ale nie wiadomo, bo wiem. Ej, ty jesteś incej? No powiem wam, że tak średnio mi to na, na incej wygląda, ale słuchajcie, jest i tak kozak, bo ten pająk żyje! Woo!
Tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Eh, Macarena.
Dobra, wypuszczamy go, niech on dojdzie do siebie, czymkolwiek on jest, jest jeszcze na tyle mały, że raczej nie zrobi mi krzywdy, ale faktycznie mamy tutaj incej. Na początku troszkę nie dowierzałem, ale dobrze, dobrze, bo ten pajączek nadal jest żywy. Dobra, zajebiście. Dobra, niech on sobie chwilę tutaj odpocznie, ja za chwilkę zrobię jej nowy pojemnik. Ale masakra, no rozwaliło mi to łeb, nie? Ale niespodzianka, co? No szczerze mówiąc, kompletnie nie zauważyłem tej kliszówki, nie mam pojęcia, jak to się stało, po prostu skupiłem się na samcu. No po prostu jajca puchną jak granaty, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku zdecydowanie niespodzianek mi wystarczy, wrażeń mi wystarczy, więc w dzisiejszym odcinku niespodziance ode mnie to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało, jeżeli tak, to wiadomo. Łapka, dzwoneczek i widzimy się już w przyszłym tygodniu. Nara!
Spider chrum, spider chrum, robi tupu tup jak to spider chrum. Kto by sieć chciałby mieć, dobry żart, świnki wart. Oto właśnie łun to spider chrum.